Dzięki dobrej gospodarce opartej o zasady wolnego rynku jesteśmy dzisiaj znani w całej Europie, a nawet na świecie. Szczycimy się tym, że przez te dwadzieścia lat poprzez mocne, zdecydowane reformy, ale także, a może przede wszystkim poprzez zdecydowane i mądre działanie naszych przedsiębiorców, wybiliśmy się na taką niezależność gospodarczą, która nie polega na tym, że się odcinamy od innych, ale że potrafimy prowadzić nasze biznesy narodowe i te poszczególne, indywidualne w taki sposób, że nam nie tak bardzo grożą kryzysy europejskie i światowe. To wspaniale. Można sobie tego tylko pogratulować. Jestem przekonany, że w dużym stopniu to także zasługa wielkiej promocji Teraz Polska, bo dzięki temu polscy przedsiębiorcy poczuli się pewnie. Poczuli, że ktoś na nich liczy tu w kraju, że ktoś ich promuje, bo to byli kolejni prezydenci, którzy wprowadzali to jako ważną część swojej działalności. A więc Teraz Polska jest to hasło zawsze aktualne. Możemy powiedzieć, że po dwudziestu latach Teraz Polska i polska gospodarka jest na ustach wszystkich.
Niewątpliwie największym sukcesem polskiej gospodarki była transformacja. I to, że większość dochodu narodowego to, to jest dochód tworzony przez małe i średnie firmy. Nie te olbrzymie molochy, do których byliśmy przyzwyczajeni, ale te małe i, i średnie firmy, które w dużej mierze się tworzyły.
Największym sukcesem polskiej gospodarki była niesłychana dynamika małych firm, które niektóre z nich urosły, proszę zwrócić uwagę, niektórzy z nich byli laureatami Teraz Polska, firma Fakro, dzisiaj obecny tutaj duchem i ciałem koncern właściwie w tej chwili już budowlany. Ale oprócz tych firm, które rosły i zaznaczyły swoją obecność nie tylko w gospodarce polskiej, ale w gospodarce Europy, w gospodarce globalnej, jest bardzo wiele firm, które mają bardzo szczególną, e, szczególny rodzaj działalności, szczególny rodzaj e, działania, tak jak chociażby tegoroczny laureat profesor Skarżyński, którego, e, który został odznaczony również, zaznaczony Nagrodą Gospodarczą Prezydenta Rzeczpospolitej za szczególne powiązanie czy też połączenie umiejętności innowacyjnego działania i wykorzystania tego innowacyjnego działania na rzecz budowania sukcesu gospodarczego. I to chyba jest najbardziej charakterystyczne dla wszystkich firm, kilkuset już firm z okresu dwudziestolecia, które zostały wyróżnione przez znak Teraz Polska, czyli umiejętność znalezienia czegoś szczególnego i przekucia, przetworzenia tej szczególnej wartości w sukces gospodarczy.
Rewolucję przeżyliśmy te dwadzieścia parę lat temu i bardzo dobrze. Wtedy było oczywiście trudno. Wiele osób, przedsiębiorców, firm musiało przetransformować się na zupełnie nowe tory, ale udało się. Potem przeżyliśmy parę kryzysów. Przypomnę chociażby z czasów lat końcówki dziewięćdziesiątych, początku lat dwutysięcznych. No i ostatni kryzys dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. Mimo to polska gospodarka błyszczy, błyszczy na tle gospodarek europejskich, ba nawet w niektórych kategoriach na tle świata. Musimy być z tego dumni. To jest zasługa bardzo wielu osób, ale między innymi pana prezydenta Lecha Wałęsy.
Ja uważam, że nie istnieje inny patriotyzm niż pozytywny. Ten obecny patriotyzm to już nie jest umieranie za ojczyznę, to już nie jest walka o wolność, to już nie jest narażanie się na więzienie po to tylko, żeby Polska mogła się szczycić niezależnością, suwerennością, żeby mogła rozkwitać polska gospodarka, ale to jest przede wszystkim pracowanie dla Polski. To jest ta wielka, nieustanna, na długie dziesięciolecia rozłożona praca po to, żeby Polska była silna i miała właściwe miejsce w rodzinie narodów, bo czterdziestomilionowy naród stać na bardzo poważne miejsce w Europie i w świecie.
W dzisiejszych czasach trzeba być patriotą, dlatego że właśnie globalna gospodarka, właśnie globalna ekonomia, właśnie te wyzwania globalne e, tym bardziej wzmacniają wartość i znaczenie patriotyzmu, znaczenie e, gospodarki, która jest oparta na lokalnej tradycji, na lokalnej umiejętności, na lokalnej zdolności, na innowacyjności, która pochodzi z naszych głów, a nie jest, nie pochodzi z zakupionych z zewnątrz pomysłów. Dlatego patriotyzm jest jak najbardziej w cenie i zawsze będzie w cenie, a w gospodarce szczególnie.
Patriotyzm dzisiejszych czasów, wieku dwudziestego pierwszego, to jest patriotyzm budowania silnego państwa nie orężem, nie budowania i postrzegania siły kraju na końcu lufy karabinu. Dzisiejszy patriotyzm to jest budowanie i działanie na rzecz swojego państwa, swojego kraju, swojego narodu, Poprzez ekonomię, gospodarkę. Ta bowiem buduje status państwa na scenie międzynarodowej z jednej strony, a z drugiej strony daje wzrost dobrobytu społecznego. A przecież o co więcej chodzi? O to, żebyśmy w kraju cieszyli się z tego, co mamy, i o to, żebyśmy byli dumni poza granicami kraju z tego, kim jesteśmy i co w tak krótkim czasie osiągnęliśmy.
Oczywiście jestem dumny z tego, co udało nam się zrobić. Ja, kiedy po raz pierwszy wyjechałem do pracy na zachód, a było to w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym i pracowałem na budowie, e, w klubie muzycznym w nocy, to zawsze wtedy się zastanawiałem, czy nasza Polska nie może być taka, żebyśmy my się w niej dobrze czuli i mogli spełniać swoje potrzeby, e, dawać swoje zdolności. Później byłem przez pewien czas w Szwajcarii, też ciągle ta Polska mi była w mojej świadomości, aż dzisiaj dwadzieścia trzy lata po okrągłym stole, dwadzieścia dwa lata po rozpoczęciu, e, funkcjonowania Nagrody Teraz Polska, można powiedzieć, że chociażby w tym roku ci wszyscy nagrodzeni, profesor medycyny, Polak z Singapuru, e, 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 ludzie zajmujący się wieloma najbardziej skomplikowanymi dziedzinami i mający sukcesy w zarządzaniu czy w myśli kreatywnej, to trzeba być dumnym. Trzeba być dumnym z tych wszystkich ludzi, z Polaków, z Polski.
Nie mamy czego się wstydzić. Powinniśmy być z tego dumni, ja zawsze to podkreślam i przynajmniej, że tak powiem, jeśli mówię o swojej działce, e, niedawno gościliśmy tutaj w Warszawie Wielki Kongres, zjazd największych, najlepszych teatrów operowych świata i proszę mi uwierzyć, że wszyscy byli pod tak olbrzymim wrażeniem profesjonal-, profesjonalizmu, tego pięknego gmachu, jak to wszystko jest przygotowane, jak na wielkim poziomie jest to przygotowane. Zresztą świadczą o tym też koprodukcje tutaj teatru z największymi ty-, scenami typu Covent Garden, Londyn czy Met, Nowy Jork. E, Więc naprawdę p-, przestańmy się jakby czuć, że gdzieś tam jesteśmy na końcu tej czy Europy, czy tam dopiero w-, do tej, do niej wchodzimy, bo jesteśmy równoprawnymi, y, partnerami i, i, i mamy się czym chwalić, powinni, powinniśmy być naprawdę z tego dumni.
Już mówiłem o tym, jak bardzo można być dumnym z Polski, z Polaków, jak bardzo to jest powtarzane na korytarzach Parlamentu Europejskiego. Dla mnie to jest przedmiot dumy i radości, że jestem z Polski w tych latach właśnie. I jak pełniłem funkcję przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, to, to szczególnie mogłem to odczuwać i, i szczególnie mogłem być dumny dzięki temu, że pochodzę z Polski.
Na pewno taką cechą, nad którą mówimy, musimy trochę więcej popracować, jest e, zdolność współpracy. Bo przecież to, że coś potrafimy zrobić w małej firmie, musi się przełożyć na duży sukces, a ten duży sukces możliwy jest tylko poprzez umiejętność i zdolność współpracy z innymi firmami, z innymi ludźmi, e, ze, ściągni- ze wciągnięciem ich do e, tej wspólnej działalności. I dlatego wydaje się, że takie spotkania jak spotkania Teraz Polska, kiedy mamy możliwość rozmowy takiej trochę bezpośredniej również, pozwalają na budowanie poczucia zaufania, bo bez zaufania trudno współpracę, a bez współpracy trudno sukces, sukces globalny.
No, na pewno mamy bardzo dużo tych cech pozytywnych, ale jak pewnie każdy naród znalazłyby się te negatywne. Myślę, że odwaga w innowacyjności to jest nasze wyzwanie. Świat przyszły, ba, nawet dzisiejszy świat to jest świat gospodarki opartej na wiedzy, świat bardzo innowacyjny, zmieniający się nie, niemalże z dnia na dzień i jeżeli chcemy wygrywać tę konkurencję europejską, światową, musimy również być innowacyjni, a więc bym powiedział do przedsiębiorców odwagi w, innowac- w innowacyjności.
Polacy nie mają niestety takiego poczucia dużej wspólnotowości i działania e, razem. E, muszą popracować nad innowacyjnością, nad organizacją. No mamy co jeszcze zrobić, ale w sumie jest dobrze.
Bardzo dziękuję za tę nagrodę, będę ją wszędzie pokazywał i, i będę bardzo promował, ponieważ e, tak, e, nagroda Teraz Polska bardzo się wpisuje w wyścig dookoła Polski, w Tour de Pologne e, i myślę, że naprawdę e, Tour de Pologne jest produktem polskim już od siedemdziesięciu lat. E, Jest organizowany. Ja go organizuję od dwudziestu lat już w nowej formule, inaczej. Jest to już kolarska Liga Mistrzów, ale cały czas jest to impreza, która promuje fantastycznie Polskę i to godło idealnie się wpisuje w Tour de Pologne.
Reprezentujemy polską firmę, polskie znaczki. Może powiem dzisiaj nieskromnie, ale te nasze znaczki są w świecie nagradzane i dlatego pomyślałam sobie, że jeśli wszyscy się cieszymy na to, co w tej chwili w Polsce się dzieje, różne wydarzenia, piękne dwadzieścia lat, prawda, no tak zwanej nowej Polski. Prezydent Wałęsa był dzisiaj tego przykładem. Jak również to, że dzisiaj mamy euro, że mamy tylu gości z całego świata, no to sobie tak myślę, że to jest naprawdę piękna nagroda. Ja, ja jestem z niej bardzo dumna i cały mój zespół.